Witam serdecznie, drodzy Państwo. Dzisiejszy epizod będzie minimalnie się różnił od tych zazwyczaj, ale jednocześnie postaram się jakoś trzymać swój styl. Odezwali się do mnie niesamowici ludzie
Halo, nie skipuj, słuchaj, to bardzo ciekawa rzecz. Biorąc udział w tym projekcie, zostałem bohaterem.
z grupy o nazwie Planeta Robotów. Organizują oni akcję Wszyscy Razem za Naukę, przez którą zamierzają wraz z twórcami, <clears throat> no, no w tym ze mną.
Wydać cykl filmów promujących naukę online, żeby pokazać dzieciakom, że można się uczyć w ciekawy, przyjemny sposób.
Wiecie, nie że o, książka, ten, no, no można, można, można. Pomyślałem, że to świetna okazja, żeby po prostu zrobić coś dobrego dla młodszego pokolenia, więc dzisiejsza drużyna będzie bardzo Na początek Corviknight z Weakness Policy, który wzmacnia nasz atak i specjalny atak, jeżeli dostaniemy super efektywnym ruchem.
Kalkulatoryt.
Ponadto ruchy Power Trip, Bulk Up, Agility i Roost. Cały pomysł polega na tym, żeby się przyspieszyć za pomocą Agility, potem ewentualnie się wzmocnić jeszcze Bulk Upem i... O, no wiecie, Power Trip działa tak, że im więcej mamy zboostowanych statystyk, tym mocniej uderzamy.
Podobnie działa Stored Power u naszego Swoobata, który ma ruchy dodatkowo Nasty Plot, Signal Beam i Air Slash. Ma on abilitkę Simple, dzięki czemu Nasty Plot nie daje nam plus dwa w statystykę, a plus cztery. No i Stored Power jest dzięki temu jeszcze, jeszcze, jeszcze mocniejszy.
Kolejny set to jeden z moich ulubionych na Sylveonie. Echoed Voice, Wish, Protect, Misty Terrain, abilitka Pixilate, która wzmacnia Echoed Voice i przerabia go na stab, dzięki czemu jest jeszcze mocniejszy. Co więcej, Echoed Voice działa tak, że w każdej następnej turze jest coraz mocniejszy, Metronom jeszcze bardziej go wzmacnia, a Misty Terrain też jeszcze bardziej go wzmacnia.
Choice Scarf Zeraora, zrobiony pod specjalny atak z ruchem Electro Ball, dodatkowo Aura Sphere, Grass Knot i H P Ice. Electro Ball działa tak, że im szybsi jesteśmy od przeciwnika, tym mocniej uderzamy. Jako że jesteśmy bardzo szybcy i dodatkowo Scarfem sobie jeszcze przyspieszamy tę statystykę, no to będziemy dosyć mocno uderzać.
Szczególnie jeżeli połączymy to ze Sticky Webem u Shuckla. Dodatkowe ruchy Stealth Rock, Encore i Final Gambit, bo nie miałem za bardzo co mu dać. Abilitka Sturdy, żeby, nie wiem, żeby nie umrzeć od razu. I to tyle. I na sam koniec teraz zabawimy się w drugą stronę, czyli bardziej w defensywę idący Ninetales Alolański z Light Clayem, który sprawia, że Aurora Veil trwa dłużej. Aurora Veil ogólnie zmniejsza dostawane przez nas obrażenia, więc może być ciekawie. Dodatkowe ruchy to Blizzard, który w gradzie zawsze trafia, a także Moonblast i Freeze Dry, żeby mieć odpowiedź na wodne Pokemony. I dokładnie tak jak ostatnio było, zapraszam oficjalnie do walki, wysyłam na Discordzie powiadomienie. Jeżeli chcecie wystąpić w przyszłym epizodzie, to zachęcam do dołączenia tutaj, bo zazwyczaj po prostu walczę z wami.
Nie minęło dużo czasu, a oczywiście jest już bardzo dużo wyzwań, tylko że za każdym razem mam wpisane sobie... Dlaczego? Halo? Miał być kalkulatoret. Wybrałem słupka. Niech będzie. Pierwszy pojedynek. Przeciwnik używa roślinnej drużyny. Będzie to coś oczywiście interesującego. Na początek wyślemy Shuckla, żeby oczywiście rozłożyć Sticky Web, dzięki czemu przeciwnicy będą po prostu wolniejsi. Dostałem Leech Seed, ale to w sumie nic złego. Użyjmy sobie Stealth Rocka, oczywiście Apple Acid nie robi za wiele. Co więcej, zmniejsza mi specjalną defensywę. Zamiast sześćset czternaście mamy czterysta dziewięć, bo zero przecinek sześćdziesiąt siedem razy sześćset czternaście. Wiecie, warto, y, warto naprawdę się trochę poduczyć matematyczki. Final Gambit, żeby zadać jakiekolwiek obrażenia i sobie stąd zniknąć. Wyślemy sobie teraz Ninetalesa, żeby wystraszyć całą jego drużynę, ale nie to jest oczywiście naszym zadaniem. Bardziej chcemy się setupować Aurora Veilem, czyli tak jak mówiłem, wzmocnić sobie defensywy, żeby nie dostawać za mocno obrażeń. W tej chwili to już na spokojnie Blizzard i widzę, że gościu przeżył, to jest w ogóle dla mnie zdumiewające, jak coś takiego może wytrwać Blizzarda. Jest to Grass Dragon, więc jest czterokrotnie podatny. I naprawdę mnie to dziwi, ale ej, drugi go wykończył, więc spoko. Wchodzi Tsareena, jest wolniejsza, więc na pewno ją wyprzedzimy. Myślę, że na spokojnie jeden Blizzard powinien załatwić sprawę doskonale. Wchodzi Flapple, to chyba będzie to samo. Endure! Okej, czyli on przeżyje na jednym H P, ale w sumie Hail go zabije, więc nie wiem o co... <gasps> Ja bym się chciał zabawić, bo wiem, że Ninetales go wykończy całkowicie. Ale co tam? Blizzard oczywiście nie trafia, bo mamy siedemdziesiąt procent szans, więc eh, myślę, że to jest odpowiedni moment na Sylveona. Używamy Misty Terrain, żeby sobie wzmocnić... O mój Boże, ile to robi! Okej, ja nie wiem, czy ja to wytrwam w ogóle. Spróbujmy. Endure, okej, spoko. No niestety nie wytrwaliśmy. Szkoda. Jest on dosyć wolny, więc myślę, że jeden Electroball powinien wystarczyć. I tak też się dzieje doskonale. Wchodzi Gourgeist, odkrywa, że mamy Choice Scarf, ale to nic złego. Zastanawiam się, czy użycie tego po raz kolejny będzie dobrym pomysłem. W sumie stab stabem, ale to jest Pokémon, który rezystuje nasz ruch, więc powinien być słabszy? Sprawdźmy to. O, robimy naprawdę duże obrażenia. Will-O-Wisp, ale nie działa, bo mamy Misty Terrain, więc kolejny Electro Ball nie wystarczył. Synthesis oczywiście, więc skoro on się leczy, to myślę, że... E, nie wiem, chyba Swoobat. Synthesis, okej, spoko, spoko. Spróbujmy tym Nasty Plotem, wzmacniamy sobie, mamy plus trzy.
Foul Play nie zabija nas. Kolejny też nas nie zabije, ale ja się boję o swoje żyćku. Chętnie bym użył Stored Power, ale Air Slash będzie mocniejszy, bo jest to super efektywny ruch. I dziękuję, już cię kolego nie ma. Akurat na Celebiego mamy super opcję, Signal Beam jest cztery razy super efektywny, więc dziękuję. I na sam koniec wchodzi Cherrim. Myślę, że go dobijemy na spokojnie Stored Powerem. Dziękuję. Co do następnej osoby, zrobimy szybkie losowanie, nie patrzę, wybieram ciebie.
Ogol mi plecy plz.
Okej, mamy tutaj dosyć losową wręcz drużynę. Widzę Hypno, bardzo dawno nie widziałem tego Pokemona. Głodne plecy. Spróbujmy Elektrobolem i dziękuję, zaoraliśmy go Zeraorą! O, widzę, że Subek idealnie reaguje na Conkeldurra. Bóg. Jako że jesteśmy bardzo szybcy, to chętnie bym zaatakował tym Elektrobolem, ale on z kolei to wytrwa. Czy jest sens? Nie ma sensu. Na pewno nie ma. Ale nie za bardzo mogę czegoś innego użyć, więc... Ej, zrobiliśmy naprawdę sporo. Body Slam nie może nas sparaliżować ani nic, więc kolejny Electroball, czy to wystarczy? Ostatnio zrobiliśmy pięćdziesiąt trzy procent obrażeń, może być nagle więcej. Dowiedzmy się, czy faktycznie tak będzie. No niestety oczywiście trzeba zrobić mniej, bo tak. Więc kolejny Electroball, Conkeldurr. Um, Electroball, proszę. Proszę, zrób naprawdę dużo. Robi sporo i Q niestety to nas wykańcza, no ale dobra. Jako że nie mamy już Choice Scarf Zeraory, to trzeba spowolnić trochę przeciwnika. E Q nie robi za dużo, okej, dobrze. W sumie użyję Encore, bo mam fajny pomysł. Jako że ma Encore, to teraz albo zmieni, albo będzie dalej używał Earthquake'a. Jeżeli zostanie, to zmienię na latającego Mona i zobaczymy, co się stanie. Dobra, Final Gambit, zadaliśmy trochę obrażeń i umarliśmy, spoko. I czas na mojego Big Boya. Używamy um, Bulk Up, żeby wytrwać w razie czego ognisty ruch um, Turtonatora. I właśnie oto on wchodzi. Mamy już plus jeden i plus jeden. Wzmacnia nam to statystyki. Power Trip oryginalnie ma dwadzieścia mocy i działa to tak, że plus ileś razy dwadzieścia, czyli jeżeli zboostowaliśmy jedną statystykę, to będziemy mieć czterdzieści. A jako że zboostowaliśmy dwie, to mamy sześćdziesiąt. Agility dodatkowo wzmocni nam dwie, ale mówiąc szczerze, jesteśmy szybsi, więc użyjemy kolejnego Bulk Upa. Flamethrower, a, ale dobra, myślę, że jakoś damy radę. Użyjemy sobie Ninetalesa i oczywiście Aurora Veil. Flash Cannon, żyjemy, mimo że jest to czterokrotnie efektywny ruch. Użyjemy Blizzarda. Przeżył i bardzo dobrze się składa.
Jednak nieważne. W tej chwili gra nie zostawia mi żadnego innego wyjścia. Wchodzi wielki nos. Chętnie bym użył Misty Terrain, ale boję się, że coś mi zrobi. Więc po prostu Echoed Voice. Będzie minimalnie słabszy, ale wciąż będzie robił spore obrażenia. Zobaczcie, na początek dwadzieścia. Kolejny robi już czterdzieści dziewięć. Następny oczywiście wykańcza tego przeciwnika. Fire Punch, przeżyliśmy! Echoed Voice! I na sam koniec wchodzi Sceptile. Chętnie bym użył Echoed Voice, ale nie wiem, czy nie przegramy tego. Acrobatics. Okej, nie wiem dlaczego, ale spoko. Zatem wchodzimy z Swoobatem i byłoby naprawdę fajnie go zaorać. Więc Nasty Plot. Chyba przeżyjemy jego jeden ruch. Swords Dance, ale to nic, bo jesteśmy szybsi, a do tego mamy Focus Sash, więc na pewno przeżyjemy jeden jego ruch. Używamy Nasty Plota po raz kolejny. Dragon Claw, żyjemy. I Stored Power teraz ma aż sto czterdzieści mocy zamiast dwudziestu, więc z wielką ochotą klikam ten przycisk. Okej, ta drużyna wydaje mi się być złożoną z totalnie losowych Pokemonów. To będzie bardzo ciekawe. Muszę na pewno zachować Zeraorę na Crobata, bo jest bardzo szybki, więc może na początek użyjemy Corviknighta. Wchodzi Bibarel, ale spoko. Użyjemy Bulk Up. Prawdopodobnie on się Swords Dance'uje za chwilę. Stealth Rock. Nawet nie wiedziałem, że on się tego uczy, ale spoko. No to jeszcze jeden Bulk Up. Thunder Wave. Niestety jesteśmy wolniejsi przez to. To mnie spowalnia dwukrotnie. Ale spoko, możemy to przywrócić za pomocą Agility. Aqua Tail, ok. Dobra, nasza naturalna szybkość wróciła. Dodamy sobie jeszcze plus dwa. Teraz nasze statystyki wyglądają następująco, a Power Trip ma już w tej chwili sto osiemdziesiąt mocy. Wzmocnimy się jeszcze. Dobra, pięćdziesiąt procent zdrowia, czas się wyleczyć. dwieście dwadzieścia. Eee, chcę więcej. Wchodzi Magcargo. No spoko. Co prawda nie mamy jeszcze włączonego Weakness Policy, ale jeżeli on nas teraz zaatakuje, to prawdopodobnie umrzemy. Więc Power Trip dwieście sześćdziesiąt mocy. No chyba żartuję. <gasps> Ho, ho! Nie trafił, nie trafił, nie trafił, nie trafił, nie trafił, nie trafił, nie trafił. No ej, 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 ej! Wierzyć mi się nie chce po prostu. Earth Power na szczęście żyjemy, spoko, super, super, super. Świetnie. Oczywiście Excadrill, nie mam absolutnie pojęcia, co mam wysłać w tej chwili. Spróbujmy Shuckla. Drill Run, ok. Użyjemy Sticky Web. Brick Break. Cokolwiek by nie było, chcę użyć Encore. Drill Run, bardzo dobrze, to oznacza, że w następnej turze mogę wejść Swoobatem za darmo. Dobra, darmowy Swoobat, używamy Nasty Plot. Wchodzi Mareep. Jako że mamy już plus trzy, to myślę, że Stored Power na spokojnie wystarczy.
I na sam koniec Excadrill jako jedyny wytrwał ten ruch. Fasad, ale nie wiem dlaczego, bo można było to lepiej rozegrać. No nic, yy, dziękuję. Kolejny pojedynek. Myślę, że możemy rozpocząć... E, o, wyślemy Ninetalesa na początek. Wchodzi jednak Typhlosion. Okej, tego się nie spodziewałem. Jesteśmy szybsi od niego, chyba że jest to Scarf. Dowiemy się tego w tej turze. Na szczęście nie jest on Scarf, więc bardzo dobrze się wszystko składa. Używamy Blizzarda, żeby zadać jakiekolwiek obrażenia. Ninetales już się raczej nie przyda. Wysyła on Galvantulę, to bardzo dobrze. Bo to oznacza, że wyprzedzam ją i w tej turze ona pada. Nie rozrzuci Sticky Webów, będę najszybszy. Dobrze, dobrze, dobrze. I kolejny Blizzard go zaorał doskonale. Wraca Typhlosion, szczerze mówiąc... Ee, no weźmy ten Blizzard. Flamethrower, okej, spoko, nie ma problemu. W tej chwili to chyba już jest instant wygryw. Chyba to wygram. Użyjemy sobie Agility, żeby być na pewno szybszym. Flamethrower przeżyjemy. Włącza się Weakness Policy. I w jednej turze mamy plus sześć łącznie statystyk. dwa, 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 plus sześć. Wyglądają one tak. Jesteśmy bardzo mocni i Power Trip ma sto czterdzieści mocy, więc dziękuję. Wchodzi Gallade, myślę, że on nie przeżyje tego Power Tripa. Sash! To bardzo źle. W takim razie wejdziemy sobie Shucklem. Użyjemy Sticky Weba, żeby niektóre z tych Pokemonów nie były za szybkie. Close Combat. Ok, kolejny Close Combat robi dużo więcej, bo się wyłączył Aurora Veil. Rozłożymy sobie Stealth Rocky i wrzucimy mu Encore. Teraz to już wszystko jedno, czego byśmy nie użyli. Wchodzi Noivern, dostaje Final Gambitem. Wysyłamy Zeraorę, bo mamy na ciebie idealną kontrę w postaci Hidden Power Ice. No i dziękuję ślicznie. Wchodzi Tyranitar. Mamy doskonałą kontrę na niego właśnie też na Zeraorze, ale nie możemy jej teraz użyć. Więc trzeba zmienić Mona. Szczerze mówiąc, mimo wielkiej sympatii wyślę Sylveona, bo po prostu zrobi najmniej w, w tym przypadku. Wchodzi Gallade, no spoko. A, żebym przewidział, to bym użył Wish, Protect i... A nie, nieważne. Wraca Tyranitar, okej, nie ma problemu. Myślę, że na spokojnie dokończymy walkę dwoma aurasferami. O, przeżył! I to tak jakby bez problemu. Dobra, kolejny Aura Sphere. I pytanie za sto punktów, czy ten Zangoose ma Quick Attack, bo jeżeli tak, to nas wyprzedza. Ma Protect! Jaki cwaniak! Nieważne, nie ma burzy piaskowej, więc oby nie miał Quick Attacku, po prostu nikt nie ma. No i nie ma! <laughs> Dobrze, padamy, ale on też pada, a nam został jeszcze jeden Pokémon, więc wygraliśmy. O, SwirlGamer to prawdopodobnie ten człowiek, który zrobił nam miniaturkę. Jeżeli tak, to link do niego macie w opisie. Okej, nie bardzo wiem, czego się spodziewać po tej drużynie. Widzę tutaj oczywiście Ferrothorna i jestem świadom, że nie mam żadnego ognistego ruchu na niego.
To będzie ciekawe. Może Zeraora? Bardzo się w sumie obawiam tego Mona. Może mieć Earthquake. Jeżeli tak, to warto się stąd wycofać. Oczywiście miał Earthquake, więc spoko. Używamy Nasty Plot. Wysyła on Barbarakla. Jako że mamy Sash, to wytrwamy jakikolwiek jego ruch i myślę, że jeden Stored Power już wystarczy, żeby go rozwalić. I tak też się dzieje doskonale. Swoobat to jest naprawdę niesamowita bestia. Nasty Plot i Stored Power. Boże, to jest tak niewyobrażalnie potężna moc. A jak widać, no, kalkulatorem wszystko wystarczyło sobie troszeczkę zsumować obrażeń i jest, jest, jest fajnie. Wchodzi Ferrothorn. E, szczerze mówiąc, Stored Power wydaje mi się słabym wyborem, Air Slash dużo lepszym. No, robimy ponad połowę obrażeń, bardzo fajnie. No teraz już Stored Power nie powinien wytrwać. Wchodzi Mew, okej. O Boże, jeżeli Mew przyjmuje... O! Taunt. A, jaki cwaniak, zobaczcie go! No to nie wiem, Final Gambit po prostu. Flare Blitz. Jeszcze Burn wleciał, niesamowite. A, prawie wygraliśmy z nim. Ale to oznacza darmowego Ninetalesa w sumie. Jako że jest ode mnie wolniejszy, to mogę na spokojnie użyć Aurora Veil. Flare Blitz, żyjemy. On z kolei nie. Lucario. E, to oznacza, że zaraz padniemy, ale najpierw Moonblast. No, robimy całkiem spore obrażenia. Meteor Mash. Uważam, że jest to idealna okazja dla Corviknighta, więc użyjemy oczywiście Bulk Up. Close Combat, spoko, żyjemy, żyjemy. W sumie mógłbym użyć Roost albo Agility. Pytanie, czy bardziej chcę zdrowie, czy... No chyba jednak zdrowie. Okej, kolejny Close Combat go wykończył, a my mamy z powrotem sporo naszego zdrówka. Myślę, że jeden Agility nas dodatkowo wzmocni, a potem będziemy się tylko leczyć i wzmacniać. Ice Punch robi absolutnie nic. Kolejny Ice Punch robi chyba jeszcze mniej. Power Trip już teraz ma sto czterdzieści, ale to za mało. W tej chwili mogę użyć Roosta, dzięki czemu Ice Punch zrobi jeszcze mniej. Dokładnie, trzy pro... O, no to super, super zabawa. Jest, jest świetnie. No jak zwykle, nie możemy się ruszyć. Super, świetnie, idealnie, idealnie po prostu. O tak, Corviknightcik, dobrze, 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 dobrze. Boże, te statystyki są niesamowicie mocne. Power Trip również jest niesamowicie mocny. Chcę więcej. Wchodzi Cradily. Spoko, nie ma problemu. Myślę, że dwieście sześćdziesiąt to wystarczająca liczba. Przy okazji jeszcze mając prawie tysiąc ataku. No i proszę bardzo. Jako że Ferrothorn jest bardzo defensywnym bojem, e, to zobaczmy, czy to wystarczy. <laughs> Owszem, wystarczy. <laughs> Oczywiście przeżył dzięki Sturdy, ale to nic, no to było na sto procent pewne, że przeżyje. No i pięknie, pięknie, Corviknightcik.
Bestia. O, a tu widzę numerki. Pamiętajcie, liczenie jest spoko, bo dzięki liczeniu właśnie wygrywamy wszystkie walki. Wydaje mi się, że możemy na spokojnie rozpocząć Shuckle'em. Wchodzi Rhyperior. Spodziewam się oczywiście Rock Polish, że on będzie dużo szybszy, a potem jakieś chore obrażenia porobi. Rozłóżmy sticky weby. I tak też się dzieje, jest Rock Polish, dobra, okej. Earthquake, żyjemy, więc dobrze. Właściwie mogę użyć Encore, bo, bo dlaczego nie? Używa on Aqua Tail, co oznacza, że mam problem, bo nie mam żadnej odpowiedzi na wodne ruchy. Aqua Tail nas oczywiście wykańcza. Właściwie może Zeraora z Grass Knotem, w sumie sto dwadzieścia mocy, czterokrotnie efektywny. No i nie jesteśmy czymś mega słabym, więc proszę. O, wchodzi Dragapult. Grass Knot robi niestety dosyć mało. Zastanawiam się naprawdę, co wysłać w tej chwili. Może Corviknight? O, Z-Power, to będzie bardzo ciekawe. Żyjemy, aczkolwiek jesteśmy dosyć słabi. Pytanie, czy będzie wolniejszy? Być może. czterysta dwadzieścia jeden, tak? Włączmy po prostu kalkulator. czterysta dwadzieścia jeden razy on ma zero przecinek sześćdziesiąt siedem speeda, więc ma dwieście osiemdziesiąt dwa najwyżej. A jednak nie, jednak nie, jednak nie, jednak nie, jednak nie. Ja jestem szybszy, bardzo dobrze. O nie, nie, nieważne, nieważne. Użyjemy Agility, żeby być na pewno szybszym od niego. Power Trip w tej chwili ma sześćdziesiąt, trochę mało. No to użyjemy Bulk Up. Dragon Darts. Eee, żyjemy, ale on jest szybszy. Dlaczego? Halo? Co się dzieje? Dlaczego on jest szybszy? Czegoś chyba nie rozumiem. Czyżbyśmy mieli równą szybkość? No chyba mi się nie udało. Wyślemy oczywiście Ninetalesa, bo ten Dragon Darts nic nam nie może zrobić. I użyjemy... Yy, Blizzard? Wchodzi Rotom. I jest Freeze! Jak dobrze, dobrze, dobrze! Okej, w tej turze prawdopodobnie się nie ruszy, więc używamy Aurora Veil. Jednak się ruszył. Okej, roztopił sobie to zamrożenie za pomocą ognia. Używamy Blizzarda jeszcze raz. No tym razem już bez zamrożenia, no ale spoko. Chyba czas na Sylveona. Nasty Plot. On próbuje chyba odzyskać troszeczkę swojej e, mocy, ale chyba mu się to nie uda. Hidden Power, nie wiem co, ale robi trzy procent. Oczywiście Bullet Punch. Mam nadzieję, że przeżyje. Mam Aurora Veil, więc robi mi mniej obrażeń, tak? O, nieważne, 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 okej. Okay. Curse. Dlaczego Curse? Bullet Punch. Żyjemy od plus jeden! Oh boy! Quagsire jest na pewno wolniejszy od nas, a nasz Echoed Voice jest jeszcze mocniejszy! Wydaje mi się, że ten Mon też nie jest szybszy. dwieście siedemdziesiąt trzy, tak? Sprawdzamy to oczywiście. Warto, warto. Pamiętajcie, warto. sto osiemdziesiąt dwa. Więc jest szybszy, tak? A, no trudno. Ale w tej chwili jest to darmowy Nasty Plot. Wchodzi Dragapult. Jako że zmniejszyliśmy mu tę szybkość, nie pamiętam ile wtedy wychodziło, ale na pewno jesteśmy szybsi. Wobec powyższego Stored Power! Oczywiście wchodzi Rhyperior, ale myślę, że nie przeżyje. <laughs> Oczywiście, że nie żyje. No po co? Po co? Po co? <laughs> I na sam koniec Tapu Bulu.
I czeka go dokładnie ten sam los. Okej, jest to drużyna Pokemonów normalnych. Ach tak, rozumiem, rozumiem. Każdy Pokemon jest z innego regionu. Miltank jest z Johto. Użyjmy Sticky Weba. Stealth Rocky. Niewiele nam to w sumie robi. Wchodzi Castform. Jako że on teraz będzie używał jakiegoś ruchu związanego z pogodą, to chętnie dam mu Encore. O, jednak nie, nieważne. Z Rain Dance. Czy to sprawi, że będzie miał cały czas Rain Dance? Nie działa. Oj, Weather Ball, żyjemy. Final Gambit, ale jako że z Zeraorą jesteśmy szybsi, to darmowy Electro Ball. Czemu nie? No i doskonale, tak powinno być. Wchodzi Kangaskhan. Nie chcę dostać jakichś niepotrzebnych obrażeń, więc może ty. Fake Out, spoko, nie robi to za wiele. Użyjemy sobie Agility, wchodzi Furfrou. Zastanawiam się, co ten Pokemon może nam zrobić. Chyba nic. Charge Beam, o! Ale to dobrze, bo to oznacza, że włącza się Weakness Policy i teraz Power Trip ma sto osiemdziesiąt mocy. Mega Audino, tak? Niesamowite, wytrwał, ale ja również to wytrwałem. Użyjmy Roost. Teraz Ice Beam robi praktycznie nic, co oznacza, że możemy użyć darmowego Bulk Upa. Power Trip! Fake Out, spoko.
Power Trip!
<laughs> I tą oto walką kończymy dzisiejszy materiał. Przypominam, partnerem tego filmu jest Planeta Robotów. Zachęcam do obczajenia ich stronki. Robią naprawdę spoko rzeczy dla młodych ludzi. Myślę, że warto ich wspierać, zwłaszcza w tych czasach. Link do mojej drużyny również znajdziecie w opisie, podobnie jak do Discorda, gdzie szukam osób do walk. Dziękuję za oglądanie, do następnego, bye bye.